Dzień dobry wszystkim. 10 października 2024. Powiem Wam, że dzisiaj taki dzień burzowy, ciężkie powietrze. Bardzo źle się czuję. Ale postanowiłem zrobić krótki film dla Was, żebyście zobaczyli, jak naprawdę żyją ludzie na przedmieściach. Widoki piękne, ale czy chcielibyście tak żyć? To jest dom człowieka, który, no, rodzina polubiła mnie, ja ich też. Nie mają zbyt wiele albo prawie nic. Sami zobaczcie, ocencie, to jest ich dom. Tak mieszkają. Trudno się nie domyślić, co jest w środku. Ale jakoś żyją. Mają chyba dwójkę dzieci. Kiepsko z pracą. Często dzielą się tą papają ze mną. A sami nic nie mają. Mają tą działkę tutaj. To jest ich dom. Tak mieszkają, właśnie padało. W takich warunkach mieszkają. Hello, mom. Good morning. Serce mnie boli dzisiaj, ale zawroty, ale coś zaraz zrobię ten film i wam prześlę. Good morning. To jest ich kuchnia.
Maayong hapon.
A, today no correct. Hello. Hello, boy. Good morning. To jest ich. You one baby? Ale two. One? One son? A, okej. O, to jest mój kolega. My friend. Yes? Boy. Dan. You happy? Tomorrow you look pa YouTube. Kommer pa my telefon, you look pa YouTube. Ale ramble. No, taką szafę mają na rzeczy, aby nie padało na głowę. You husband pa works? You husband pa works? Okay. Hey, go pa this one parcela, okay? Salamat.
Dito ka.
Yeah, okay. Salamat. No, takie mają warunki bytowania. I to oni nie są wyjątkiem, po prostu no, tak tu ludzie żyją. Co zrobić? Tak ich rządzący rządzą, że sami rozbijają się no, takimi brykami, że głowa boli, a normalni ludzie, sami widzicie. To jest ich działka, znaczy jej działka, on konkretnie mówi, że to jest jej działka, nie jego. Tam w dole jest rzeka. Kiedyś było do niej dojście, teraz jest utrudnione, bo robią tam będzie buliwar, no dla nich dobrze. Ale tu postanowiłem na tym kawałku właśnie wybudować im dom kopułowy. Może kogoś sumienie ruszy. To niewiele potrzeba. Potrzebuję trochę narzędzi, potrzebuję no, troszeczkę materiałów, żeby im tutaj ten dom kopułowy zrobić. Tu jest takie ładne wypłaszczenie na górce, nigdy ich nie zaleje. Akurat fajnie pasuje. Nieduży domek. Także będzie kuchnia, łazienka i pokój dzienny. U góry może dla tego chłopca pokoik. Zobaczcie, jakie widoki. Ja tutaj rano przyjdę, jak jest wschód słońca, bo właśnie w tamtym kierunku jest wschód słońca. Widzicie, kwiaty. O, na dole jeszcze mają też, <clears throat> można by taki fajny tarasik zrobić, zejście na ten tarasik, tam sobie kawkę wypić. Czy to nie wiem, co to za roślina. Sprawdzę później. Fajne owoce. No także to jest rzeka, która jest naprawdę zdradliwa, bardzo zdradliwa. Tam popatrzcie sobie na zarys tej góry. Ono wygląda jak, w zależności jak byście chcieli to obejrzeć, a przybliżę może, ale wyraźnie widać, jakby to była twarz kobiety albo kobieta leżąca z dzieckiem, ewentualnie z drugiej strony twarz mężczyzny. Sami ocencie. No cóż wam więcej mogę pokazać? No jeszcze mają kozę, no. I parę kurek. Tutaj to drzewo pasuje, ładne dojście jest, no tutaj naprawdę schodki można zrobić. Na ten tarasik tam ładnie barierkę zrobić, żeby nikt nie spadł z tej skarpy, bo skarpa dość wysoka, ja nie wiem, czy będą tu schody robić, ale naprawdę tu można by pięknie zrobić. Pogadam z nimi, może by im zrobić dodatkowy jeszcze jeden domek, taki nieduży, żeby mogli wynajmować. No sami ocencie, czy oni są winni temu, że tak żyją. Nie ma pracy dla nich, nikt ich nie chce wziąć do pracy, a chętni są. No on gdzieś tam coś dorywczo od czasu do czasu znajdzie. Ja przyjdę tutaj, żeby wypróbować ten Mój produkt. Pokażę Wam, jak się węgorze łowi, czy jakieś inne tutaj tilapie, na pewno są węgorze, inne ryby. Może mi się uda w sobotę, postaram się tutaj jakoś zejść na dół i zrobić film. Tu i teraz Ernest Brunon Kernchen. Cieszcie się, że żyjecie w Europie, a ludzie po prostu no, żyją jak żyją.